Jest to sygnał um, nie tylko zdarzenia czy gestu o charakterze politycznym względem Ameryki, ale także e, istotnej sygnalizacji politycznej względem Federacji Rosyjskiej, bo nie wierzę, że na tego typu gest w aktualnej sytuacji była zgoda Moskwy. E, jeśli do tego dołożymy fakt,
Czyli, że Łukaszenka w pana interpretacji, w pana interpretacji Łukaszenka buntuje się przeciwko e, Putinowi. To już kilka razy widzieliśmy, pokazując mu, że może się zwrócić w stronę, w stronę Zachodu. Tak to pan rozumie?
że może wykonać gest w stronę Zachodu, że może um, również zachowywać kanał komunikacji politycznej, to z najważniejszym graczem um, po drugiej stronie Atlantyku. Co ważne, Białoruś na pewno ucierpiała w wyniku nałożonych sankcji nieporównywalnie bardziej niż Federacja Rosyjska. I to jest drugi aspekt, który e, odgrywa tutaj rolę. To jest e, ten czynnik e, choćby zwolnienia restrykcji i sankcji dotyczących obrotu e, podzespołami, komponentami do e, samolotów plus uwolnienia operacji lotniczych Belavia.